Początek XIII wieku. Mongołowie rozpoczynają marsz w kierunku Rusi. Połączone siły Połowców i Rusinów zagradzają im drogę. W walnej bitwie ponoszą klęskę. Po bitwie nad rzeką Kałką Ruś dostaje się w ręce Mongołów. Orda pozostawia na podbitych ziemiach ruskich stare struktury polityczne. Mongołowie wykorzystywali dla umocnienia swojego panowania konflikty między książętami ruskimi, lecz również sami umiejętnie podsycali. Ci, którzy chcieli otrzymać jarłyk, musieli stanąć przed obliczem chana. Nie zawsze kończyło się to powrotem do domu, czasami książęta tracili życie. Jarłyk to pismo dyplomatyczne, przywilej dla władców podbitych ziem wydawanych przez chanów mongolskich, nadające prawo władzy. Nałożone przez Mongołów daniny i podatki często powodowały bunty niższych warstw społecznych. Książęta ruscy prosili często o pomoc Mongołów w tłumieniu wystąpień, co sprowadzało niszczycielskie najazdy. W XIV wieku Ordą zaczęły wstrząsać kryzysy władzy. Walki wewnętrzne doprowadziły do podziału państwa Tatarów. Ruś chce wykorzystać swój moment do odzyskania niepodległości. Książę Dymitr Iwanowicz konsekwentnie umacniał i powiększał swoje księstwo, uzyskał poparcie innych kniaziów. Tymczasem na Litwie w 1377 roku do władzy dochodzi książę Władysław Jagiełło, którego chan Mamaj namawia do interwencji na Ruś. Wraz z Olegiem, księciem Riazania, ma zaatakować Moskwę.
Czas przywrócić zwierzchnictwo Chanatu nad zjednoczącymi się książętami ruskimi. W sierpniu 1380 roku armia tatarska kieruje się na Woroneż, gdzie ma się połączyć z wojskami Jagiełły i Olega. Dymitr uprzedza połączenie wojsk wroga i rusza na Ordę. Zjednoczeni książęta ruscy przeprawiają się przez Don i spotykają się z Tatarami na Kulikowym Polu. Jagiello i Olgierd opóźniają przybicie. Litwa nie ma interesu w zwycięstwie Tatarów. Dymitr ustawia wojsko, uniemożliwiając Tatarom rozwinięcie szyków. Dodatkowo w lesie na swoim lewym skrzydle pozostawia ukryte pułki ciężkiej jazdy. Starcie rozpoczyna lekka jazda tatarska, spadając na pułki straży i postępujący za nimi pułk przedni Rusinów.
Mamaj posyła piechotę genuejską do wsparcia lekkiej jazdy. Po godzinie zaciętej walki Rusini zaczynają ustępować. Chan myśli już o zwycięstwie, posyła ciężką kawalerię. Na prawym skrzydle szarża zostaje odparta. Lewe skrzydło wojsk ruskich panikuje i zaczyna się cofać. Dopiero rezerwy powstrzymują Tatarów. Tatarzy napierają, wojska ruskie cofają się w stronę Donu. Nagle na tyły Tatarów spada ciężka kawaleria ukryta w lesie koło rzeki Smułki. Szarża rozbija prawe skrzydło Tatarów.
Teraz Rusini zaczynają uzyskiwać przewagę. Jazda Mamaja opuszcza pole walki, na której walczy jeszcze piechota. Uderzenie ze skrzydeł ciężkiej ruskiej jazdy kończy dzieło. Rusowie jeszcze przez 50 km gonią Ordyńców. Zwycięstwo na Kulikowym Polu to początek zrzucenia dominacji Tatarów. Moskwa już od tego momentu zacznie rosnąć w siłę, ale przed Rusinami jeszcze długa droga do wolności.